Cześć, tutaj Zuzia. Postanowiłam, że nagram takiego vloga przed porodem, gdzie jeszcze jestem w dwupaku, ale dzidziusia nie ma na świecie. I zaczęłam od tego, że przygotowałam śniadanie, które nagrałam w ogóle w slow motion i stwierdziłam, że zrobię tak kreatywne art video, <laughs> że się po prostu wykończyłam tym. No ale zobaczcie. No, potem to wszystko zmontowałam, było w ogóle trzydzieści stopni, włączyłam klimatyzację, naprawdę trzydziesty siódmy tydzień ciąży i trzydzieści stopni na dworze to jest takie połączenie hardkorowe. Jak widzicie, tutaj montowałam, długo montowałam i te głupie jabłka w cieście na śniadanie, bo <laughs> tyle energii mi zabrały. Nie wiedziałam, że zwykłe nagranie śniadania prostego może tak zmęczyć. Zrobiłam właśnie makijaż i włosy. Jeszcze zakładam kolczyki i update włosowy. <laughs> Sama muszę zobaczyć sobie, jak te włosy wyglądają, bo mnie mega ciekawi, czy coś tutaj się poprawiło. Zaraz wychodzimy z domu, ale chciałam jeszcze taki trik pokazać, bo widziałam w internecie, nie wiem, jakiś czas temu, taki, no super ta fotka wychodzi w momencie, kiedy jest się w ciąży. <laughs> Bierzecie telefon, gumkę, włączacie aparat, przywiązujecie sobie tą gumką jakby do ręki, która jest bliżej ściany i sami zobaczcie, jak ten efekt wygląda. Wydaje mi się, że mi wyszło, także zobaczmy.
Właśnie dojechałam do sklepu i idę na zakupy.
Yeah. Better when you mad.
Chciałam jeszcze bardzo nagrać taki trochę house tour, aby pokazać, jak jesteśmy przygotowani na nadejście naszego dziecka, jak teraz w domu wygląda, jak to w ogóle widzę. Wiadomo, że w praktyce pewnie będzie całkowicie inaczej, ale tutaj w naszej strefie dziennej, czyli w pokoju, dużym pokoju, kuchni, jadalni, będziemy używać takiego, takiego baby huga dokładnie. Także tutaj będzie maluszek po prostu sobie leżał. Na początku to na pewno leżał, a później o już powiedzmy w takiej pozycji. I to jest jego ogólnie główne e, miejsce przebywania, jak my będziemy w tej strefie dziennej, czyli na przykład będziemy gotować w kuchni. Także tak to będzie wyglądało, powiedzmy, wiecie, robię sobie śniadanie, gdzieś tu szybko herbatka rano, zabiegana matka. I tutaj z dzieckiem sobie dosłownie jeżdżę, czy tu, czy tam. No, ja osobiście uważam, że to mi uratuje w ogóle funkcjonowanie w tym domu, ale później w odcinkach myślę dam wam znać, czy faktycznie mi się bardzo sprawdził ten sprzęcik. No i jak widzicie, nowe zmiany w kuchni to jest sterylizator. Musimy teraz, wiadomo, wszystko sterylizować i pod tego dzidziusia się tak po prostu, wiecie, dostosować. Będziemy żyć z nim. To będzie rewolucja, rewolucja naszego życia. No ale dobrze, przejdźmy dalej. Kuchnię i pokój widzieliście. Także chodźmy, chodźmy dalej. Jeśli chodzi o łazienkę, to w łazience powstał nowy mebel. Nastała tutaj wanienka i przewijak. Mamy też taki leżaczek malutki.
Chociaż on tak, tak naprawdę noworodka chyba jeszcze lepiej tak w rękach trzymać, wiecie, mieć taką stabilność, a później dopiero ten leżaczek się przyda. Już sprawdzałam na swoim bratanku półrocznym i pasowało bardziej na tego półrocznego bratanka niż na takie malutkie dziecko. No i tutaj ja w ogóle myślałam, żeby go przestawić, tak żeby jednak używać trochę tego przewijaka. Ale też zobaczymy. Najlepsze jest w ogóle w tym to, że mamy odpływ, mamy rurkę. <laughs> Także wiecie, na spokojnie tutaj można kąpiele robić. No ale łazienka stała się po, o połowę mniejsza, jeśli chodzi o nas. Po prostu dziecko przejęło ten dom. Nie tylko łazienkę, ale wszystko. Ostatni raz widzicie mnie z tym brzuszkiem tak w ogóle.
Że ja nie widzę swojego brzucha, jest pięćdziesiątka.
Dobra.
Musiałem być tu.
Dobra, to nie widzą.
No, no teraz powiedz.
Ostatni raz widzicie mnie z takim brzuszkiem. Już w kolejnym filmie nie będzie. Zanim wejdziemy do pokoju dziecka, to mamy oczywiście sypialnię naszą, moją toaletkę. Na toaletce już po prostu cała apteka dla dziecka. Na mojej toaletce, która powinna być moim oazą urody i piękna, mamy apteczkę dla dziecka, czyli witaminki, probiotyki, e, paracetamol, wiecie. Nie wiem, co tak naprawdę użyjemy, ale wszystko mamy. Jesteśmy przygotowani dosłownie bardzo, bardzo mocno, wręcz przezornie. No i tutaj oczywiście dostawka. Zobaczymy też, jak to będzie tutaj spać z dzidziusiem. No mam nadzieję, że nie będzie nam dawał popalić. Pewnie to, ten nowy sen, nowy tryb naszego życia, to wstawanie, dostosowanie się będzie ciężkie, będzie bardzo ciężkie. Szczególnie, że my już jesteśmy trochę rozregulowani, bo lubimy sobie zarwać nockę i tak dalej. <laughs> Także no zobaczymy. Mamy jeszcze tutaj piłkę do ćwiczeń przed porodem, na której oczywiście aktywnie od paru dni <laughs> zaczęłam dopiero coś robić. Mamy wózek już przygotowany na spacerki. No miejmy nadzieję, że spacerki będą po prostu długie, częste i, i będziemy po prostu chodzić, spacerować. Tutaj jeszcze kokon, miśki, projektory. No po prostu dziecko przejęło nam dom. Jest teraz najważniejszym tutaj, najważniejszym członkiem tego domu jest właśnie nasz synek. Tak to wszystko wygląda. No i pokażmy, idźmy do jego pokoju, no bo oczywiście pokój naszego synka, który tak wam się spodobał na Instagramie.
Już go widzieliście pewnie milion razy, ale wejdźmy tutaj jeszcze raz. Ciebie tu nie powinno być. To jest antykoci pokój, Amelko. Ty masz cały salon dla siebie. Zacząć się może w każdym momencie, także my jesteśmy po prostu czujni. To jest taki straszny czas, bo tak teoretycznie, wiecie, już mam trzydzieści osiem plus dwa, jakby trzydziesty ósmy tydzień i to tak żyje się w takim ogólnym stresie, że to teraz. Także to biorę w ogóle do szpitala, to jest torba do szpitala, a to jest torba do samochodu. Jakby czegoś w szpitalu brakowało, to coś tam będziemy donosić. No i tutaj chyba wszystko widzieliście. To na pewno jest nowe. Te koszyczki są tutaj nowe, jeśli chodzi o takie nasze zdobycze, nowości. I nie wiem, czy na YouTubie, na YouTubie na pewno nie pokazywałam tego, tego cudownego rękodzieła na lampie, czyli tych ozdób robionych własnoręcznie. No i reszta leśna, piękna. O, tutaj kosz, kosz na pieluchy. Moim zdaniem <laughs> super. I kamerka. Kamerka jest tak w ogóle, ma taką dobrą jakość, jestem w szoku. A jeszcze wam powiem o mojej ulubionej książeczce. To jest jedyna książka, którą czytałam y, synkowi, jak jest w brzuchu. Taki słyszał ją przez... No, słuchał sobie. To jest Na placu budowy. Piękna książka opowiadająca o rurach, fundamentach. <laughs> Naprawdę super. Dziękuję Wam za oglądanie i cieszę się, że byliście ze mną przez całą tą ciążę. Trwało to naprawdę długo. <laughs> To znaczy ja się czuję, jakbym była w ciąży co najmniej dwa lata i już chcę, chcę, żeby po prostu się wydarzyło to macierzyństwo. Chcę już mieć, chcę już zacząć nowy etap w życiu i skończyć ten. Bardzo, bardzo chcę i nawet nie boję się tego porodu, nie czuję stresu, bo mam takie już, proszę, proszę, niech to się zacznie. Znaczy, no trochę się boję, no ale dobra. Chyba bardziej jestem podekscytowana i taka gotowa. W Simsach by to było w, w obliczu wyzwania. Tak miałabym taki, wiecie, napis przy sobie. W obliczu wyzwania. Widzimy się w kolejnym filmie i bardzo się cieszę, że mogłam wam, mogłam wam jeszcze się pokazać przed porodem dosłownie parę dni. A wy oczywiście piszcie komentarze, możecie zadawać pytania o wszystko, czy o ciążę, czy o poród, czy o, o mnie, o, o Cypriana, o, o to nasze życie jakby tutaj nowe, o sezon. Przecież chyba będziemy robić nowy sezon i bardzo by się przydały pytania. Możecie dawać swoje jakieś wskazówki, co byście chcieli po prostu u mnie na kanale zobaczyć. Bardzo mi to pomoże, pomoże mi w pracy i będę wiedziała, co byście chcieli oglądać. I czy takie filmy jak ten wam się podobają. Także dawajcie znać, a my widzimy się w kolejnym odcinku już w trójkę.